Witam, witam, z tej strony AutomattPL, a przed wami Elytra Fall. Co się dzieje, Automat? Co to w ogóle jest za mapa, słuchajcie? To jest chyba najlepsza mapa na jeden dziewięć, jaką kiedykolwiek zobaczyłem, bo co, co tu się dzieje w ogóle? Zginąłem. E, tak, tak wygląda lobby i dobrze, dobrze widzicie, tak. Te wszystkie otwory to jest jeden osobny poziom, tak. Mamy tutaj razem tyle poziomów, ile jest kolorów tak naprawdę szk- szkła. E, i na czym polega każdy po poziom? Wejdźmy sobie na przykład tutaj. W tym poziomie po prostu trzeba dolecieć do samego końca. Tutaj włączę F jeden, e, znaczy wyłącz, włączę F jeden w sumie, znaczy nie, wyłączę, żebyście widzieli po prostu tabelkę po lewej stronie, po prawej stronie, automat odróżnia kierunki może co. E, I jak widzicie, mamy mój czas, który właśnie teraz tutaj e, staram się, który teraz sobie tutaj e, update'uję. No i im szybciej dotrę da, da, na koniec tej mapki, tym będę miał lepszy medal. Na razie przeszedłem tylko jedną mapkę, powiem wam szczerze, bo to są naprawdę trudne te wyzwania. E, nawet jak dla mnie, słuchajcie, nawet jak dla mnie, jak ja w Elytrze naprawdę się miłuję, tutaj dużo sobie na tym latam często, to to jest dla mnie spore, naprawdę spore wyzwanie. Oczywiście link do pobrania mapy macie w opisie, więc o to się nie martwcie. I tak, wiem, że Roxu też nagrywał tą mapkę, też ją pokazywał na swoim odcinku. Aczkolwiek któryś z widzów jeszcze przed tym odcinkiem, jak on to nagrał, wysłał mi tę mapkę, powiedział: słuchaj automat, weź to nagraj, bo to jest naprawdę świetna mapka. Pomyślałem, okej, zobaczyłem i się w niej zakochałem, więc teraz ją tutaj dla was nagrywam. Dajcie oczywiście znać, oceniając film oraz w komentarzu, czy taka mapka się wam podoba. No bo jak się podoba, to oczywiście będę wdzięczny, jeżeli o tym napiszecie, a jeżeli się wam nie podoba, to napiszcie dlaczego w sumie. Bo będę naprawdę ciekawy, jakim cudem może się ta mapa nie podobać. Ale oczywiście doceniam każdy komentarz, doceniam każdą opinię. Nie mam nic przeciwko, jak ktoś nie, nie zgadza się z moją opinią, bo każda, każda opinia może być oczywiście inna. Dobra, to jest jak na razie prosty level, bo jak widzicie nie ma wielu zawijasów, nie ma wiele przeszkód, tak naprawdę jakieś filary proste, to jest ok jak na razie. No ale jak widzicie mam e, kiepski czas, już tutaj złota chyba nie będę miał. Nie mam pojęcia, jak, oni, jak ludzie to tak szybciej robią w ogóle. Silver, nie wiem, czy mi się uda silvera, nie, nie uda mi się silvera i teraz brąz tylko mogę mieć, no come on. I tu jest koniec, patrzcie, levela, jest koniec levela, dwa tysiące sto to jest mój wynik, no. No nie poszło chyba najlepiej, ledwo, chyba się nawet na brąz nie załapałem, szczerze mówiąc, chociaż, chociaż, nie, nie załapałem się, dwieście było, trzeba było na brąz, a miałem dwieście dziesięć dokładnie, więc pierwszy level prze... <laughs> udało mi się przejść, nie będę wszystkich przechodził na odcinku, bo to jest zdecydowanie, zdecydowanie za dużo. Dobra, wejdźmy sobie teraz w ten, powiedzmy tutaj e, niebieski taki, to też bardzo ładnie wygląda. Fajnie tutaj się właśnie skacze, zaczynasz i po prostu lecisz, musisz lecieć na sam koniec, to jest coś niesamowitego po prostu. Freedom! Po prostu wolność. No, <laughs> powiem wam szczerze, że po prostu latając na tej mapie to można się Ach, jakiejś refleksji oddać, albo po prostu się skupić i przejść tą mapkę. Wow, uderzyłem w ścianę, ale jeszcze żyję na szczęście. No nie jest to łatwe, wymaga to sporo skupienia, ale jest naprawdę niesamowite. No patrzcie, jak to wszystko przechodzi, jakie to są w ogóle ogromne, jakie to są ogromne budowle, przecież to leci cały czas w dół. E, te właśnie momenty, jakie, jakie widzieliście przed chwilą, e, właśnie sekundkę temu, parę czy tam sekundek temu, e, to jest właśnie moment teleportowania, czyli po prostu ziomek zbudował na przykład e, do, do poziomu zero tą mapkę i później po prostu, telepo-, i po prostu dalszą część tej mapki zbudował już na wyższym poziomie, na przykład na dwusetnym i po prostu te momenty to, to jest teleportacja na dany poziom i to jest coś niesamowitego, że gościu tak to synchronizował, że ani nie traci się pędu, ani tak naprawdę się nie zatrzymuje w miejscu, nic się nie buguje, tylko te właśnie mignięcia są, ale to akurat tego się nie da y, ominąć. I to po prostu działa niesamowicie i patrzcie, to jest cały czas w dół, ludzie, no cały czas to jest w dół. Gram na F pięć, bo to ładniej wygląda, kurde, nie, nie doleciałem niestety do końca. Trudno, będę leciał gdzieś, kurde, na jakiś teraz inny, powiedzmy. Pójdziemy sobie, o, na ten niebieski, powiedzmy. Ten niebieski mnie interesuje. Cześć niebieski, witam cię, co tam u ciebie? Um, no, powiem wam szczerze, że to jest bardziej chyba jaskiniowe, szczerze mówiąc, takie bardziej rzeczywiście widać, że trudniejsze, ponieważ tutaj więcej jest tych wypustków wszystkich, więcej, nie wiem, stalagmitów, stalaktytów, tak to można chyba też nazwać. W sumie, jakby na to nie patrzeć, stalagmitów jeszcze, nie, stalagnatów nie widzę, stalagnaty to są te takie, wiecie, kolumny w sumie. Ho, jaki automat jest mądry, patrzcie no. Kiedyś tam słuchał na lekcji i zapamiętał, no niesamowite. W każdym razie tak, eee, no nie wiem co tu mówić, ja się naprawdę staram się skupiać i mówić jednocześnie, to też nie jest łatwe oczywiście. Jeżeli myślicie, że to jest łatwe, to ho, proszę was, proszę was, naprawdę, bez przesady. E, I szczerze, wow, myślałem, że mi się coś zbugowało przez chwilę, tak dziwnie to wyglądało. E, I szczerze mówiąc, no, dawajcie, ała, ale że myślałem, że kurde na dole to jakoś przejść, ten, przeleca, nie było takiej szansy na dole, na, na, na dole tego przelecenia, co nie, nie było szansy totalnie, nie wiem czemu pomyślałem, że w ogóle jest taka szansa. E, w każdym razie zachęcam was do grania właśnie w tą mapę, do próbowania, do spróbowania własnej tutaj próby, prawda, po prostu do spróbowania, bo jest, jest tutaj warto oczywiście próby ta mapka, bo jest coś naprawdę niesamowitego, no sama wykonana robota i wykorzystanie po prostu tutaj mm, elytry jest już po prostu dla mnie niesamowite i, i to uwielbiam, naprawdę. Oczywiście musicie mieć wersję jeden dziewięć Minecrafta, żeby zagrać tę, e, tę mapkę, ale to chyba nie jest żaden problem, bo już są, już są zresztą launchery non-premium i inne takie bzdety na jeden dziewięć, więc akurat to jest trudniejsze, bo to naprawdę się pędzi tutaj. Ło, kurde, patrzcie jaki zakręt w ogóle. No i nie wyrobiłem się, no nie, nie dam rady na tym czerwonym. Czerwony to jest naprawdę już hard. E, weźmy sobie, pójdźmy tam może, na to czarne, zobaczymy, no biało-czarne w sumie, ale to mi się, to jest bardzo fajnie wygląda, patrzcie, jakiś w ogóle Coś tutaj była taka obrączka. Zobaczymy, co tam dalej będzie. No nie wiem, popróbuję trochę tutaj pogramy, nie będę nagrywał całego odcinka. Jeżeli chcecie trochę więcej z tej mapy, na przykład jak przechodzę, to tutaj bardziej, bardziej się skupiam nad tym, bardziej ćwiczę te mapki, no to dajcie znać też w komentarzu, że, że chcecie zobaczyć, jak ja to przechodzę już tak bardziej na serio, bardziej się skupiam, już totalny full focus i, i tak dalej. Dajcie znać, bo oczywiście wiecie, że każda wasza opinia jest dla mnie ważna. No i w sumie, co tu wiele gadać. Dobra, leć, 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 leć. Jezu, to się strasznie trudno kieruje, bo trzeba dużo, dużo razy na przykład tak w dół strasznie dawać, co nie? Dlatego się tym tak strasznie kiepsko steruje. Nie kiepsko, ale po prostu trudno. Prawda? Jak są takie małe pomieszczenia. To jest naprawdę trudne, to jest naprawdę ciężkie. Jestem bardzo blisko mikrofonu, wybaczcie. Jeżeli miały, były takie dziwne pogłosy, pogłosy, co ja gadam, jak na przykład mówiłem p i b, że tak dziwnie to brzmiało, to, to dlatego, że byłem bardzo blisko mikrofonu, bo się tak nachylałem nad monitorem, żeby jak najbardziej tutaj e, się skupić, co było lekkim błędem, bo właśnie mogły być takie zakłócenia, ale mam nadzieję, że to nie było jakieś straszne, nie przeszkadzało to e, za bardzo. Nie wiem, co sobie autor myślał tej mapy, ale przecież tu się golda zdobyć nie da, no come on. Bez przesady, no przecież gold to jest strasznie ciężko to zdobyć, nie mam pojęcia, jak trzeba to szybko lecieć, żeby taką tutaj zdobyć odznaczenie golda. Naprawdę trzeba super szybko tutaj lecieć cały czas, w ogóle nie zwalniać. Nie wiem jak, ja bym nie potrafił, szczerze mówiąc, chyba żebym wyskilował każdą tutaj część tak naprawdę po godzinie, minimum. Ale w każdym razie nie, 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 nie walnij się, nie walnij się, żyj, please, żyj. Kurde, i żem przeleciał za nisko, ale by tam już był koniec, ewidentnie za chwilę byłby koniec, bo widzę, że czas też, też dobiegł do takiego końca prawie, że trochę lipa, nie powiem, ale no cóż, nie będę tego jeszcze raz przechodził. Wejdźmy sobie powiedzmy tutaj, bo tu jest jakieś takie różowe coś. Bardzo ładny, miły kolorek. To chyba jest łatwiejsze, tak mi się wydaje. Ale za chwilę się okaże, że to jest jeszcze trudniejsze od pozostałych i, i będę żałował swoich słów, że to jest łatwiejsze. No są bardziej przeszkody. Więcej jest przeszkód, ale chyba jest to szersze, czy mi się wydaje? Nie, chyba mi się tylko wydaje, że to jest szersze. Może jest szersze rzeczywiście to pomieszczenie, nie mam pojęcia, ale lecimy. Tutaj jak widzicie są te ściany i one tak naprawdę przeszkadzają. A tak to jest raczej łagodna mapa, czyli tylko te takie nagłe ściany mogą nam przeszkadzać, przeszkody, a tak to jest okej, jest to w miarę do przejścia. Lecimy, lecimy, yy, za nisko żem podleciał, wybaczcie. Dobra, spróbujemy jeszcze czegoś innego. Bardzo fajna, przyjemna mapka, by, bym pewnie ją przeszedł, ale, ale mi się nie udało. Tu byliśmy? Tu chyba nie byliśmy, mi się tak wydaje. Jeżeli tu byłem, to sorry, ale <laughs> nie, raczej tu nie byłem. O, nie byłem, to na pewno, drzewka to nie pamiętam. Bardzo ciekawe, drzewo w takim czymś, no coś, coś świetnego. W ogóle sama budowa, ma, sama budowa tych map, ile to musiało trwać, ludzie, ile to musiało trwać, żeby ten gościu to zrobił. To jest naprawdę pełne podziwu dla mnie. I tym bardziej zachęcam was do pobrania tej mapy, bo ziomek po prostu odwalił tak kawał wielkiej roboty, że to mu się jak najbardziej należy. Żeby przynajmniej pobrać jego mapę, co nie? No i co, lecimy sobie, lecimy. Na razie pięćset czy tam sześćset już na liczniku mam.
Jedna trzecia drogi niby już za mną. Zobaczymy, jak to będzie. Lecę nisko całkiem, ponieważ im chyba im niżej lecę, tym większą mam prędkość, a im większą mam prędkość, tym szybciej dolecę na metę. A tym bardziej będę mieć szansę na jakiś złoty medal czy coś. A na to liczę, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że coś się takiego uda, kurde, za nisko znowu. No to jest po prostu igranie, igranie, kurde, z elytrą, co, takie po prostu rzeczy. Nie jest to nic łatwego. E, gdzie można tam wlecieć? E, skąd mogę wlecieć tu? Czy to jest tam? To jest chyba tak, to jest tamte, to są tamte bloki. Gdzie mogę teraz polecieć w sumie? Chyba tu jeszcze nie byłem. Tu chyba jeszcze nie byłem, no. Takie mam wrażenie, więc polecimy sobie tutaj elegancko. O Boże, to będzie masakryczne. Patrzcie, jak to w dół leci. Jak to w dół leci, no patrzcie. Masakra jakaś. O Boże. O Boże. Automat, dziadek. Dobra, nie będę tak robił. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to niech napisze, że automat, ale ty stary jesteś. <laughs> Jestem ciekaw, ile osób dotrwało do tego momentu, szczerze mówiąc. Dobra, lecimy dalej, lecimy. Znaczy lecimy dalej, niezależnie od tego, czy gadam głupotę, czy nie gadam głupotę, ale bardziej się skupiam teraz na tym, co tu się dzieje. Ulala. Ulala. Jestem ciekaw, kiedy będą jakieś takie serwery z elytrą, gdzie będzie można się ścigać tą elytrą normalnie. Jakieś będą rankingi, coś w tym stylu. Myślę, że coś takiego kiedyś powstanie. Nie wiem, jakby to miało wyglądać też, bo no latanie to też nie jest takie łatwe. Jakby ktoś sobie jakiegoś cheata pobrał, żeby szybciej latał, to by było też trochę kiepskie. Chociaż nie wiem, czy to takie możliwe jest. Nie no, wszystko jest możliwe w sumie. No ale cóż. Lecimy. Już chyba połowa, za połową jesteśmy, tak mi się wydaje. I to cały czas muszę trzymać, kurde, w dole kursor, co nie? Żeby jak najniżej lecieć, bo to jest strasznie stroma mapka. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że stroma jest, ale po prostu no trzeba bardzo nisko tu lecieć, no patrzcie. Po prostu w dół dałem myszkę całkowicie, no bez jaj, no to jest masakryczny teraz poziom, szczerze mówiąc. Ale może mi się uda przejść do samego końca, już chyba złota nie będę miał, no nie będę miał, nie ma szans. Nie wiem, jak tu ludzie w ogóle złoty medal robią. Jakim cudem można złoty medal zdobyć? To jest za trudne jak dla mnie, szczerze mówiąc. Ja tu się nie nadaję do czegoś takiego. O, patrzcie! Przyszedłem! dwa tysiące trzynaście, patrzcie, udało mi się tutaj zdobyć brązowy medal. No w końcu jakiś medal mi się udało zdobyć, pięknie. Dobra, wylecimy sobie teraz tutaj i jesteśmy tutaj. Czy coś się tutaj pojawiło, że mam jakiś medal, czy, czy nie za bardzo? Chyba nic się tutaj nie pojawiło. Jaki tam był blok? Nie mam pojęcia, jaki tam był blok. Jakiś szarawy chyba mi się wydaje. Któryś z tych, co nie? Tam był chyba grey, tak mi się wydaje. Oh, I don't know. Tu nic nie ma napisane chyba. Szkoda. Myślałem, że coś jest tutaj napisane, jakieś kurde rankingi tutaj się zdobywa, ale... Może czekajcie, patrzcie, podeszłem tutaj. Coś tutaj podeszłem i coś się zmienił mi czas. Nie wiem, jak to działa, szczerze mówiąc. Dobra, trudno. W każdym razie bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. O, patrzcie, Best White. Pojawiło się przez chwilę Best White, co nie?
O, gdzieś się to pojawiło przed chwilą. Nie wiem czemu nagle teraz. Ale pojawiło się. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeżeli się spodobał, oczywiście nie zapomnijcie ocenić filmu. O, teraz macie tutaj właśnie napisane, tam przez chwilę było Best White. E, więc dzięki wielkie za oglądanie. No i trzymajcie się. Nareczka.